Konserwacja dłubanki, która została znaleziona między wioskami Szumiącą a Benicami, trwała około dwóch lat. Została przewieziona w dwa tysiące jedenastym roku we wrześniu, a kończymy we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku. Dłubanka była w stanie dość średnim, tak bym określiła. Stan zachowania jej był dość dobry. Była mocno przepojona wodą i konserwacja polegała na wyprowadzeniu tej wody i wprowadzeniu impregnatu. Impregnat, który tutaj stosowaliśmy, to był Polikol czterysta i cztery tysiące. Była ona konserwowana dwuetapowo, ponieważ stan zachowania, struktura drewna była różnorodnie zniszczona. Wewnętrzna struktura drewna, partie środkowe były lepiej zachowane, a zewnętrzne były gorzej. Stąd decyzja była, że konserwujemy ją dwuetapowo.
No właśnie w ten sposób. Dobra.
Taśmą kręcimy?
Tak, kręcimy taśmą. Kręcimy taśmą. Aha, no dobrze, to starczy nagrania i zdjęcia, tak?
No, to nam gdzieś doszło, no? Mam przygotowane te wszystkie.
Jest, to teraz zdjęcie. We wrześniu dwa tysiące jedenastego roku zostałem poinformowany przez pana Michała Grabowskiego o odkryciu na rzece Niemica pomiędzy Szumiącą a Benicami e, fragmentu łodzi. E, Niezwłocznie udaliśmy się w miejsce odkrycia wraz z grupą interwencyjną z Urzędu Miejskiego na czele z panem Pawłem Wołosiakiem. No i po naszym przybyciu okazało się, że faktycznie jest to fragment duży z e, łodzi Dłubanki pochodzącej prawdopodobnie ze średniowiecza. Natychmiast przeprowadziliśmy akcję e, przetransportowania tej łodzi do Kamienia Pomorskiego, gdzie została oczyszczona z zabrudzeń i po tygodniu została przekazana do konserwacji do pani, pani Anny Borowiec z, z Muzeum Narodowego w Szczecinie. Konserwacja tej łodzi trwała ponad dwa lata, no i w dniu dzisiejszym ta łódź wróciła do Kamienia Pomorskiego. Wojewódzki Konserwator Zabytków postanowił przekazać nam tą łódź do muzeum. No i obecnie będzie eksponowana w Pałacu Biskupim, gdzie zapraszamy bardzo serdecznie mieszkańców naszego miasta do jej obejrzenia. Łódź Pochodzi z trzynastego wieku. Przeprowadzone zostały badania radiowęglowe C czternaście, które potwierdziły jej datowanie na około tysiąc dwieście pięćdziesiąty rok naszej ery. W konserwacji jeszcze mamy jedną łódź znalezioną w okolicach Rekowa. Obecnie ta łódź jest, jej zabiegi konserwatorskie prowadzone są w Tczewie, w siedzibie Muzeum Morskiego. Konserwacja tamtej łodzi potrwa trochę dłużej, około pięciu lat, ze względu na jej mocne zniszczenia i uszkodzenia. Jest to łódź rekowska, jest najstarszą łodzią odkrytą na terenie Pomorza Zachodniego i pochodzi z trzeciego wieku. Dodatkowo mamy jeszcze łódź klepkową, która znajduje się obecnie w Muzeum Narodowym w Szczecinie. Jest to dosyć, dosyć sporych rodzajów zabytek, jednak jej konserwacja wymaga bardzo dużych środków finansowych, to jest około dwieście tysięcy złotych. Konserwacja tej łodzi kosztowała dwadzieścia dwa i pół tysiąca złotych, z czego udało nam się do tej pory zapłacić za no, dużą część tej konserwacji. Wpłaciliśmy do tej pory siedemnaście tysięcy, brakuje nam jeszcze pięć i pół tysiąca. No i tutaj e, zwracamy się taką apelem, prośbą do mieszkańców naszego miasta może o pomoc w, jak gdyby w dofinansowaniu tej łodzi. Koszt pięć i pół tysiąca no, przewyższa nasze na dzień dzisiejszy e, koszty związane z działalnością muzeum. Dlatego też jeśli ktoś byłby chętny nam wspomóc, to zapraszamy bardzo chętnie do naszego muzeum.